AgroMazur TV prezentuje.
Znów się drze zaśmiany, robota się zaczyna, tyranie rozpoczyna. Oj ja, oj ja, oj ta praca, całe życie wokół niej obraca. Trzeba się szanować i mało dziś pracować.
<clears throat> Siema wszystkim w kolejnym vlogu. Dzisiaj wapnowanie. Wapnujemy sobie wapno magnezowe z jaźwicy. New Holland T4.75 PowerStar wraz z rozsiewaczem rcw 5500. Wapnujemy sobie ściernisko. Jesteśmy na ściernisku po pszenicy. Mamy dzisiaj 30 sierpnia, trochę późno, ale strasznie długo czekaliśmy na wapno. Takie niestety uroki. Mam nadzieję, że kamera jest dobrze ustawiona, bo tak trochę na szybko to wszystko się dzieje. I co? Wapno, tak jak już mówiłem wcześniej, magnezowe. Rozsiewacz wypożyczony. Oczywiście nie jest nasz. Możecie go już kojarzyć z filmów, które już były na kanale, bo na pewno też się tam często pojawił. Jeździmy sobie około 13 km na godzinę. Wałek na 540. No i tak staramy się mniej więcej tak te 13 trzymać, prawda? Wiadomo, że jak są gdzieś wyboje, no to można delikatnie zwolnić. Ładnie się sypie, widać w lusterku. Ciekawe, czy w drugim też widać. Widać wszystko. Rozsiewamy generalnie z samego rana, bo był problem w dniu wczorajszym, bo chcieliśmy rozsiewać, ale niestety no nie dało się. Mam nadzieję, że tam się nic nie zatkało, ale nie, raczej nie. Chcieliśmy rozsiewać w dniu wczorajszym, ale niestety były mocne wiatry, także no nie udało się. No, delikatne wyboje. Ale to pewnie po zbieraniu słomy się zrobiły. No. Tak, zwalniamy sobie wtedy delikatnie, jak są takie wyboje i lecimy dalej. Wapno w ilości 4 ton na hektar. Vlog taki pewnie będzie dosyć krótki, ale zawsze to coś. Jeszcze na sam start nagrałem kilka ujęć z Załadunku, także pewnie będą na sam początek vloga. Nagram tylko jeden rozsiewacz, tak na szybko, bo nic się nie będzie zmieniało, prawda? Dojeżdżamy sobie do końca. Rozłączamy hydraulikę, bo tutaj mamy... Ten napęd jest z hydrauliki, podnosimy. Dobra, jest git. I teraz tutaj będzie pomiędzy tą ścieżką a tą. Dobra. Mam nadzieję, że pod słońce będzie widać, także może sobie to ewentualnie zasłonię. Może to coś da. Tak pomiędzy ścieżką, ale bliżej lewej strony teraz. I co? Dobra, sypie się. Strasznie się pyli, wapno suche. Przywiezione zostało nam w piątek chyba, jeśli się nie mylę. No mamy dzisiaj, no, sobotę. Nie, no to sorry. Było przywiezione w czwartek. Pomyliłem się. Jak widzicie, no dosłownie produkuje się mgła, jak widać. Ale na pewno jest lepiej niż to było ostatnio. Mam tutaj delikatne wyboje, to sobie zwolnię. Dobra. I dalej ogień, 13. Mniej więcej. Bliżej lewej strony, dobra, ciśniemy. Ciekawe, czy w ogóle coś widać. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało finalnie. Mam nadzieję, że nie będzie tragedii, bo nie dość, że jesteśmy pod słońce, to jeszcze jesteśmy w takim dosyć miejscu, no po prostu jest za. Nie no, ale dobrze jadę tutaj. Chyba. Mam nadzieję. Dobra, mniejsza z tym. O, wertepy. O, tutaj będzie ścieżka. Dobra. Bliżej lewej strony. Też nie do końca to widać. No, taki vlog na szybko. Trochę komplikacji, bo powiem szczerze, że pierwszy raz sieję wapno, także nie wiem dokładnie co i jak. Trochę sztaczkiem jadę, ale też nie wiem do końca, jak powinienem jechać finalnie, ale dobra, sypie się cały czas, to jest najważniejsze. Wapno to teoretycznie jak się nie posieje, tak będzie dobrze, prawda? Teoretycznie, a jak będzie finalnie, no to zobaczymy. O, wertepy po zbieraniu słomy.
Trochę bliżej lewej strony. Tu jest ścieżka. Wapno suche, nie zapycha się. Także no, będzie wszystko elegancko. Tutaj rozłączę, bo tu już było siane zaraz. Dobra, no i do załadunku i będzie gitara. Raczej tak mi się wydaje. Raczej nie powinno być tak źle. Dobra, trochę do tyłu. No i dobra. To raczej byłoby na tyle. Ewentualnie jeszcze załadunek ze środka, ale to raczej nie jest nic spektakularnego. Nie wiem, czy coś wyszło z tego vloga? Ciekawe. Zobaczymy. Finalnie na nagraniu też jest wcześnie rano, także ciężko się skupić, bo człowiek ledwo co otworzył oczy, a już siejemy, nie? Dobra. Na razie to tyle. Może widzimy się później, jak nie, no to do następnego.
Emptied out by a single word. There is a hollow in me now, me now, me now, me now, me now.